Siemanko, Dobermanki z tej strony. Noworoczny wypad. Pierwsza 38. Zaczynamy kopanko.
I 20 sekund.
I 20 sekund. Także do pierwszego dołeczka i wszystkim życzymy szczęśliwego nowego roku.
Nie widać, ale Również wszystkiego dobrego.
Ale słychać. To co? Lecimy. Pierwszy dołeczek Rafała na żywo.
62, 64.
Aha.
Aha, jest folijka.
Jest!
Pierwszy fant w nowym roku.
Pierwszy fant. Dokładnie. No ale to nic. Lecimy dalej.
Dokładnie.
Oczywiście zawsze tak jak jest, jest tak jak jeden drugiego nagrywa, to się nic nie znajdzie. A teraz mówię, a nie nagrywam, bo taki dziwny sygnał. Momencik. Już wam pokazuję. Jest dyszka. Kurczę, tak brzydko światło odbija. Rafał, podejdziesz na chwilę? Bo nie mam jak pokazać, bo mi tu cień mi pada od telefonu, wiesz? O, zaświeć jak możesz. O. Dyszka.
Dyszka. Perloska.
No.
No ja już też myślałem, że kawałek czegoś, ale
Aluminium.
No. No, ładno okrągłe było.
Ładne było. A tu, który pozaświeć no mi tu. Było to brzydko widać. Który tu jest rok, nie wiem czy widać. Nie widzę roku. Zamazany.
A ja bez okularów tym bardziej.
No 10 zł. Dobra, super. Jest.
Na browara jest.
Na browara. <laughs> Jest po długim chodzeniu kolejna monetka. I co my tu mamy? O kurde, za dużo. 50 feningów.
50 feningów.
50 fenoli. Masz może ten, żeby to oczyścić?
Nie mam. Mam paznokcie. A ja znowu
Ach.
Kawałek dalej.
Od pasa. O. Od pasa.
Kłosy w sumie. O, odpadło.
Kłosy?
Nie. Wiem teraz. Pierwszy fant. Tiger.
Tiger. No. Taki fant po zmianie pola.
Pierwszy fant, Tiger. Dziękuję.
Tiger Woods.
Będzie moc.
Pięknie. Dawaj do sakwy. Lecimy. Dużo widać, nie? <laughs> Kopanko jest.
Akurat nic nie widać trochę, ale zaraz będziemy widzieć.
Będziemy albo nie będziemy. Jest w bryłce.
Będzie moneta? Czy nie?
Moneta nie, ale coś. Aha.
<laughs> Kawałek łyżeczki?
Nie, to będzie podbicie od buta chyba, nie? Może być?
Albo podbicie, no. Tak. Zezelowane.
Cholera. Coś od czegoś.
Coś od czegoś.
Szczoteczki nie ma. Nie wziąłeś szczoteczki, to...
No standardowo, nie?
No. No, w każdym razie. Lepsze to niż aluminium.
No. Lecimy. Mamy punkt czwartą.
Tak.
Czy Rafał przełamie złą pasę i znajdzie monetkę?
Chyba nie. Gdzie? Tak głęboko. To raczej nic dobrego nie wróży. Dobra, nie ma sensu, bo
Rafcio sygnał.
51, 52. Aluminium będzie.
Się okaże się.
A nie. Aluminium? Nie. Chyba, nie wiem. Kawałek blachy.
Zaświecisz mi tu?
Zaświecisz ci.
Zaświecisz mi. No.
Kawałek pierścienia.
Tak. Moc. Coś od czegoś. Kiedyś to coś było.
No na pewno. Tak wygląda przynajmniej. Już nie wygląda.
<laughs> Ty jesteś, tu jesteś.
Najpierw zapalę. Wrażenie, bo pierwszy porządny sygnał, nie drugi.
Drugi. Się okaże za chwilę. Co tu mamy?
To za pole, albo to nie za pole.
No, za chwilę będziemy przy drodze.
No to jedziemy.
Się zadymiło.
Tararara. Wyszło.
Stałe 76.
Wyszło, wyszło.
No monetka, miałeś rację. Ale to jest, proszę pana, coś mi to mówi. Czy to nie jest, kurde, od...
Od guziora.
No.
Miałeś rację, przed chwilą mówiłeś, że tu może dzisiaj doszliśmy na guziki. Tu, czy tu nie przychodził guzik pruski, ten z koroną?
To mi się wydaje, że to było to.
O kurde, czekaj, gdzie mi to spadło? Zaświetno mi to. Aha, tu jest. Ta.
Albo od paska to coś.
Albo od paska. Ale mi się wydaje, że tu ten guzik przychodził. Coś podobnego, nie?
No. Mhm. Już było w całości.
Dobra, to się wytnie. <laughs> Czy w końcu przełamie tą złą passę?
Chyba nie.
Mówisz, że nie?
Już widzę, że nie.
A jednak nie. Jednak nie przełamie.
Nie. Albo guziorę, albo polmosy.
Albo polmosy, no. No trudno. No, Rafał po długim, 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 długim nic.
10 groszy!
10 groszy PL.
PRL.
Yeah.
Kurde, pół pnie w kupie.
<laughs> Zła passa została zażegnana.
No zobaczymy.
<laughs>
<laughs> A już myślałem przez chwilkę, że to sreberko.
Nareszcie monetkę. A, no można powiedzieć, że jest sreberko, nie? Aluminiowe. <laughs>
No. <laughs> Ale w ogóle na aluminium nie pokazywało, nie?
No, dziwne, nie?
Masakra, to pole jest jakieś dziwne. O.
A my tu nadal mamy ciemno. Nadal ciemno, a godzina piąta ileś tam jest.
Ciemno, zimno i do domu daleko.
No i Rafał, kolejna monetka od poprzedniej monetki. 10 metrów uszedł. 10 fenoli już widzę.
To?
Tak. Dokładnie.
Ja widzę, że nic nie widzę.
Czekaj.
Zrobię trochę.
Czekaj, czekaj.
Mgły.
No.
Fenoli?
Tak. No tu jest, ale zjechane, nie?
No.
Mocno. No kurczę, tutaj nie widać, ale ja widzę, nie? Wiesz, jak pod światło spojrzę. No jest dycha, o. Widać teraz. Jest dycha. Dyszka. Elegancją tego. <laughs> I mamy taką piękną, o, przyklejoną Boratini. Boratini. O, kurde. O, boratynka, ale zajechana. Niestety coś tam widać, ale ledwo. No nic, lecimy dalej. Idę zobaczyć, co tam Rafcio kopnął. Co tam Rafcio kopnął?
Blacha.
Blaszu.
Blaszunia.
Widzisz? Boratini.
Porotini.
O.
Gratulacje.
Dziękować. <laughs>
I Kubuś wymiata dalej.
Guziczek. Nie wiem, czy coś było tu na nim, czy nie.
Nie, chyba nie.
Ale chyba nie. No to był cywilny. Jakieś sygnaturki są. Guzik, no cywilny.
Ale robi wrażenie.
Elegancko. No, <laughs> a jak? No i elegancko, super.
No i stałe 42. Dzisiaj jestem od filmowania.
Czy nie? Aha.
Jest Iłona.
Świeci. No. Ta, ta, ta.
Nie wszystko, co świeci, jest monetką.
Złote. <laughs> Dobrze.
<laughs> Dobra, do następnego. Kuba znalazł krągłość.
To będzie na pewno Boratini. 100%.
Ciężko robić zdjęcia. Poczekaj, może włączymy. O.
No, to będzie boratynka.
Stałe 67.
No.
Tak, Boratini?
Nie mam pytań już.
Tak, Boratini Pogoń.
Aha. No to rewelacja.
No.
Kratki.
Ja. Dzięki.
I Kubuś jedzie.
Kubuś jedzie, a co przywiezie?
To jest pytanie za 100 punktów.
O, aluminium znów.
Znowu.
No.
No jak sprzedamy, będzie trochę pieniążków.
No a jak?
<laughs> Do następnego.
Jedna pinta.
Proszę. Chwila prawdy.
Gdzie to jest? Aha. O, klucz od skrzyni. Teraz trzeba skrzynię ino znaleźć.
No chyba. Chyba nie na tej głębokości, co.
<laughs>
Ech. No. A nie chciałeś, żeby nagrał. <laughs>
Lecimy, lecimy.
71 stałe.
Mogę ten pinpointera?
Możesz.
Mamy coś. Jest monetka.
Ja idę odłożyć, będę filmował chyba tylko.
To będzie jeden fenol z gapą. Tak? Jak się nie mylę. Dobrze mówię? Momencik. Tak, jeden fenol z gapą. Może brzydko być widać, no ale to zrobię zdjęcie i u góry ekranu pokażę.
<laughs> Nie widać, no.
Jest jeden fenolek.
Jest jedynka, no. Jest jedynkę widać.
No.
No to dzisiaj wymiatasz. Dzisiaj.
I tak bywa.
Kubuś.
Kubuś bez marchewy.
No.
<laughs>
Przyjdzie Rafał z pomocą.
Jaki sygnał był?
Aluminiowy, no.
Aha.
No my mamy dzisiaj szczęście, widzę.
No.
Ale aluminium jest w cenie. Także przez noc uzbieramy.
No, trochę.
Będziemy bogaci.
O, palec.
Także.
Dobra. No ja mam tutaj niedaleko też sygnalik 72 stały.
Sygnalik. Ja przejmę od razu.
Zobaczymy, co będzie.
Przejmę od razu stery.
Zobaczymy, co to będzie. O, coś dużego.
O, Polmossimo.
No. Polmossimo.
O,
O, jest Polmos.
ty.
Oryginalny.
O,
Nie podróbka.
dokładnie. No co, no lecimy dalej. Dopiero początek. Nikt nie powiedział, że będzie lekko.
Dokładnie. Do następnego. Kuba ma. Znalazł złoto.
Tak, chciałbym. 92 stałe. Gdzieś to nie wypadło mi z rąk.
Coś wielkiego musi być. Nie ma. Sygnał Fatima był, przez chwilę już nie ma. O dobra, to będzie puszek okruszek.
Mówisz?
Oho. Puszek okruszek trochę większy.
No, podkładka. <laughs> No ale co tam?
Zawsze coś.
Zawsze coś.
Lepszy niż aluminium.
No, wiesz, no wieczorem to tak trochę inaczej się szuka niż...
<laughs> Jak na ostatnim polu.
Ciężej znaleźć trochę, nie?
No letko.
No. Yo, yo.
Jo, jo.
<laughs>
Kubuś teraz. 85 stałe, jak to mówi. Wyszło chyba. Zobacz, czy ten. O.
Jest.
Monetka?
Jest monetka, no. Co my tu mamy? O, ja cię kręcę, ale piękna. Ale moniak. Nie wiem, czy będzie widać.
Nie wiem, może przez swojego będzie lepiej widać.
Czekaj. O, ja cię kręcę.
48.
1, 2, Munce 1700.
Poczekaj. No proszę. Kto wybrał pole?
Prezes. <laughs> Rafael. 1732 bodajże.
Trzymaj.
Ale strzał, co?
1709
30 któryś.
bodajże. French.
To jest nasz niemiecki.
No, oczyścimy.
W domu, no.
No, później tego damy znać, co to jest. A to będzie ten. FR, to jest chyba, czy PR, czy coś takiego było.
No.
Dobra.
No ja teraz nie mogę przypomnieć, bo ciężko jest myśleć o tej godzinie.
Ja też nie. <laughs> No ale gratki.
No, dzięki, dzięki.
Chociaż ktoś dzisiaj wymiata.
O, ja cię kręcę. Jeden, coś tam, coś tam, nie? No, trzeba wyczyścić.
No.
O. W każdym bądź razie koronka jest i jest, góra pozamiatane.
A se zapalę. <laughs>
<laughs> Yeah. No dzień zrobiony, nie?
Warto było nie iść spać.
No. Munce, Munce tu jest chyba napisane.
No mynce na pewno jest napisane, no.
No.
A co to jest za mynce, to zobaczymy później.
No. Ale jest piękna.
No.
Okej.